No cześć, dzisiaj magnetyczna zabawka firmy Play Create Magnetic Sticks. Zabawka, która jest od 8 roku życia, ale spokojnie możecie spróbować z młodszymi dziećmi. U mnie ogarnia to 5-letnie dziecko, więc u Was też powinno się udać, jeżeli przysiądziecie i pomożecie. Jeżeli chodzi o samą zabawkę, to w jednym takim zestawie w komplecie mamy 150 elementów, czyli w sumie tych patyczków i kulek. Dodatkowo mamy jeszcze elementy łącznikowe, jeżeli chodzi o łączenia na rogach, które możemy wykorzystać, a nie musimy. Tutaj macie przykład niewykorzystania tego. Ale jak ktoś chce stałe jakieś konstrukcje mocniejsze na dole, to właśnie ma takie elementy. No niestety jeden taki zestaw to jest mało. Jeżeli chodzi o tą zabawkę, taki zestaw kosztuje 40 zł. No nie jest to mało. No u nas niestety musiały być dwa takie zestawy, no żeby była zabawa normalna. No nic z tym nie zrobimy. Tak bywa. Ale tak jak powiedziałem, zabawka od 8 roku życia, ale uważam, że śmiało możecie spróbować z młodszymi dziećmi. 7-6-latki powinny sobie na spokojnie poradzić. Oczywiście sześciolatki już przy jakiejś opiece kogoś dorosłego. U mnie 5-letnie dziecko się tym bawi i nie ma problemów, więc myślę, że i u Was się też uda. Zabawkę polecam. Bardzo ciekawa. Play Creative, więc nic, tylko można kupować i sprawdzać. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!